Będziemy grać w grę pod tytułem 9 dzieci ST Demo. Też gra od naszego ulubieńca N4BA, twórcy From the Darkness i tego Wrong Floor. Ja się zastanawiam, czy to będzie jakaś ciekawa gra, czy... No niby Weza w to grał, niby kilka youtuberów w to grało. Widzowie na Twitchu mi mówili, żebym też to zagrał, więc czemu by nie? Można zagrać rzeczywiście. Play the game. Armin, the protagonist of our story, was a very curious boy. He is about to turn 9 years old. After his birthday, he began notice strange things happening in the abandoned house across the street. One night when he saw the light in the window, he finally decided to go to this mysterious house. A, czyli nasz protagonista Armin za niedługo skończy 9 lat. Po jego urodzinach zaczął widzieć dziwne rzeczy w opuszczonym domu naprzeciwko jego mieszkania, na domku. Jednej nocy zobaczył dziwne światła przez okno, więc zdecydował, że pójdzie do tego tajemniczego domku. A czemu by kuźwa nie? Dzieją się tam dziwne rzeczy, więc czemu by tam nie pójść oczywiście? Zbadać sytuację jako 9-letni chłopiec. Może jeszcze weźmiemy aparat do tego. Komórkę, smartfona i będziemy oglądać, jak youtuberzy otwierają skrzynki w Brawl Stars Post. Zamknięte. Jak masz... Get into the house. Jak ja mam ci wejść do domu? Po śmietnikach? Jednak. Albo i nie jednak? Chyba nie w ten sposób. Albo dobra. Widzę, jak mam się przedostać. Ale ja jestem niski. Nie podoba mi się to, że jestem taki bardzo niski. To jest zamknięte. Może przez okno mam się dostać do domu? Jakoś naokoło. O. Huśtawka. Teraz się nie będziesz huśtać. Podejrzana huśtawko. O! Tylnie wejście jest otwarte. Koksuwa. Examine room with the light of the second floor. Odwiedź pomieszczenia. Ale dużo piw i mleko. Dobra. Zamknę lodówkę, siedź sobie tam jak chcesz. Czy w zamrażalniku ma pan coś? Nie ma nic. Mogę otwierać wszystko, ej! Tylko nie wiem po co, nie wiem na co.
A zostawię mu otwarte, kurna, wszystko. Będzie miał takie, o kurna, duch mnie nawiedził. Wyślę materiał do top 5 Nuka. Czy jest w ogóle coś w tych szafkach, że jestem w stanie to otwierać? Obstawiam, że chyba, kurde, nie. Takie trochę nijakie tutaj te rzeczy widzę. Skraszowało mi grę. You can see the objective in the menu, escape. Examine the room with the light on the second floor. Okej. Nie będę nic otwierał, bo możliwe, że przez to, że otwierałem, dostałem crasha na ryj. O Jezu, jak to skrzypi. Okej. To jest zastanawiające. Ktokolwiek tu mieszkał, walił chyba sobie do żółwi. Witaj, Jack. Jestem a long time fan of... Jestem twoim najlepszym fanem i naprawdę lubię twoją pracę. Chciałbym dostać tą ekskluzywną lalkę. Proszę, odpowiedz. Piłeczka. Dostałem piłeczkę z góry. Pierw pozwiedzam pierwsze piętro. O. Telewizor, który się włączył automatycznie, zajebiście. Czy mogę go wyłączyć? Nie, nie mogę nic z nim zrobić. Ma to taki trochę feel tego, From the Darkness. O, kto trzyma takie zdjęcia w ramce? Gross. Fucking. No kurwa, nie robi się tak. Już druga gra, w których piesek cierpi. No kurwa mać! Dobra, tu jest wejście i tam jest wejście. Pójdę tym wejściem do góry. O, tędy nie wejdę, dobra, bo tu jest szafa. Czyli muszę iść tam. Dobra, chodźmy tutaj. Bo mnie zaprowadza, albo bardziej prowadzi tam na górę. Ta piłka już się raczej nie ruszy. Ale sympatyczne zdjęcia. Stuprocentowo sympatyczne są te zdjęcia. Ja najpierw idę w Explore, zanim wykonam swój objective, który tak bardzo mi woła o to, żebym wszedł do tego pokoju na drugie piętrze. Szczerze powiem, że ten artysta jest jakiś taki dziwny. Okej, to się zamknęło. Miałem skomentować ten obraz, ale okej. Ale to... Na oliw sobie zawiasy, mordo. Czekałem na ciebie.
To jest dla ciebie. Hello? Ładną mamy pogodę, nie? Ziomeczku. Jak widać po tym plakacie, prawdopodobnie też mamy pełnię księżyca. Toksyczny Andrew. Koks, to chyba byłeś ty, nie? Za życia, tak przypuszczam. O, dobra, kurwa, tak, to byłeś ty, potwierdziłeś to przed chwilą. Chciałem coś jeszcze powiedzieć, ale widzę, że wyskoczyłeś z impetem na mnie. Doceniam, też cię lubię. Oho. Dobra, zanim opuszczę dom, muszę jeszcze pójść w Explore. Muszę odwiedzić cały ten... O, to jest zamknięte. Cały ten dom. Wszystkie drzwi, które są pootwierane. Oj. Nie podoba mi się to zdjęcie. Widziałem zawsze to, że dzieci mnie przyciągały. Dobra, to już brzmi bardzo dziwnie. Dobra, gościu, masz problem i to mocny. Masz bardzo mocny problem, kurwa. Ale mi dziwnie mruga latarka. Chować się? O, dobra. Czemu słyszę po swojej lewej? Może ty tu zostań. Nie, że coś. Najlepiej będzie, jak zostaniesz w tym miejscu. Spierdalam stąd. O! Okej, to może frontowe wyjście? Sądząc po tym twórcy tych gier, mam przypuszczenie, że będzie jakiś typowy cichy jumpscare. Że coś randomowo za mną będzie stać, nie? Tak dosłownie. Coś muszę zrobić? Mam cały czas leave the house. Ale jak ja opuszczę dom, nie mając możliwości wyjścia z niego? Kibel. Chociaż mógłbym spróbować oknem. Okej.
Find source of crying. O Jezu, tylko nie ten dzieciuk z From the Darkness. Pamiętam ten płacz. Pomóż nam. Klucz jest nad telewizorem. O siema, lalko. Jak ci dzień mija? Otworzyć ci drzwi? A, nie otworzę ci drzwi, no niestety. Sorry, mordeczka, ale nie ma tak łatwo. Nie podoba mi się to. I don't fucking like it, no. Ktoś tu kurwa stał przed chwilą, a ja tego nie widziałem. Steve jest moim nowym 9-letnim przyjacielem. W honorze wybudowałem huśtawkę. Potrzebuję krzesła chyba. Bo jestem za niski. Gram kurna dzieckiem. Potrzebuję prawdopodobnie krzesła. Czy mogę wziąć jakieś randomowe krzesło? O, mogę! Ej, kurna! I mogę podnosić krzesła! Ej, kurna! To oznacza, że mogę rzucać w potwory krzesłami. Czy mogę? Nie, nie mogę nim rzucić, kurna. A już myślałem, że rzucę i mu rozpierdolę ten ryj, żeby mnie nie straszył. Nie ma nikogo za mną? Okej, dobra. Okej, już byłem na to przygotowany, że jak wezmę klucz, to będzie coś za mną stało. Tak jak tam był. O, to jesteś ty, okej. Za niedługo umrę. To naprawdę czyni mnie smutnym. Chcę zrobić ostatnią robotę. Złączyć dziecki, żeby żyły w pokoju? The fuck, man. Ugh. Gdzie to dziecko płakało? W którym miejscu? Wziąłem klucz. O. Zajebiste oko, kolego. Pytanie jest takie. Gdzie ja ten klucz potrzebuję zanieść? Koło tego dziecka? Znaczy tej lalki? Nie. Było na drugim piętrze ten płacz. O. To zostało zabarykadowane. Objective, okej, objective nic mi nie mówi.
Coś gdzieś gra. Coś słyszę, że coś gra, czyli chyba muszę iść w kierunku dźwięku. Chyba? Przestań mrugać, głupia latarko. Idź za krwią, okej, pójdźmy za krwią tym razem. No to mnie prowadzi tu na dół. Coś się odjebie zaraz, coś mi wyskoczy na ryj. O! Zejście jeszcze niżej, dobra, here we fucking go. Ale mnie niepewność wzięła teraz, nie? Kurwa, jak byłem pewny siebie schodząc tutaj, to teraz jestem kurwa niepewny. Ale fajne światełko i krzyż. Sympatycznie. O! Koks! Znowu śniłem o tym dziwnym domu. Ale wkrótce Armin tam pójdzie. Thanks for playing the demo. Jeżeli mam być szczery, to poprzednia gierka była bardziej straszniejsza not gonna lie, z tymi kosmitami. Wy chyba też tak sądzicie, widzowie, nie? Ale to też było nawet spoko. Nie mówię, że było źle, nie mówię, że było okropnie, było spoko. Podobło. Yes.